Wyobraź sobie dziesięcioletnią dziewczynkę, która pomimo młodego wieku zdobyła serca wielu ludzi swoim talentem. Sofia Nersesian, młoda wokalistka z Ukrainy, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku odniosła ogromny sukces, reprezentując swój kraj na Eurowizji Junior i zdobywając drugie miejsce. To achievement, który sprawił, że jej marzenia zaczęły się spełniać. Niestety życie Sofii to nie tylko blask sceny i radość z wygranej, chociaż jej gwiazda świeci jasno, codzienność na Ukrainie maluje zupełnie inny obraz. Od niemal czterech lat kraj ten zmaga się z brutalną agresją Rosji, a sytuacja w regionie staje się coraz bardziej dramatyczna. W szokujący sposób o tym przekonali się mieszkańcy, w tym rodzina Sofii, kiedy to dziewczynka stała się świadkiem zniszczeń, jakie niesie wojna. Dziewczynka niedawno zamieściła w mediach społecznościowych niezwykle poruszające nagrania, które ukazują poważne skutki ataków. Trudno opisać, jak ogromna jest skala zniszczeń, a widoki, które utrwaliła, rozrywają serce. Na początku stycznia w piątek doszło do tragicznego wydarzenia. Dziewiątego dnia stycznia miała miejsce rosyjska ofensywa, podczas której dom Sofii został zniszczony. Jak informują ukraińskie media, w wyniku ataku zginęło cztery osoby, a dwadzieścia pięć zostało rannych. To tragiczne wydarzenie zasługuje na szczególną uwagę z racji na jego dramatyczny przebieg, jak również na to, co straciła sama bohaterka tej historii. Choć jej rodzina nie ucierpiała bezpośrednio, to z dnia na dzień stracili wszystko, co udało im się zbudować. W swoim poruszającym poście na Instagramie Sofia podzieliła się nagraniem ukazującym stan budynku, w którym mieszkała z bliskimi. Zamiast familiarnego miejsca, w którym spędzała radosne chwile, ukazała się jedynie szczątki pozbawione szyb i nadające się wyłącznie do rozbiórki. Wstrząsającym komentarzem do swojej relacji były słowa: „Najgorsza noc w moim życiu”, które dosadnie oddają emocje, jakich doświadcza młoda artystka. Natychmiastowy odzew internautów był ogromny. Użytkownicy sieci, w tym fani piosenkarki, nie mogli pozostać obojętni na tragedię, która dotknęła Sofię oraz innych mieszkańców Ukrainy. W sieci opublikowano mnóstwo komentarzy wyrażających współczucie i wsparcie. Ludzie masowo dzielili się swoimi myślami i uczuciami, zapewniając, że są z dziewczynką w trudnym dla niej czasie. „Ściskam ciebie i całą rodzinę”, napisała jedna z internautek, dziękując jednocześnie za to, że wszyscy pozostali przy życiu. Inna osoba dodała: „Sofia, jesteśmy z tobą. Szkoda, że nasze dzieci muszą przez to przechodzić”. W sieci pojawiły się także inne emocjonalne komentarze, takie jak „Co za horror”, czy „Modlę się, aby to szaleństwo szybko się skończyło”. Tragedia, której doświadczyła Sofia Nersesian, to tylko jeden z wielu dramatów, z jakimi borykają się mieszkańcy Ukrainy.
Słowa otuchy i solidarności płynące z całego świata są dowodem na to, że w obliczu zła, jakim jest wojna, nie brakuje ludzi pragnących wspierać tych, którzy cierpią. Historia ta przypomina nam o tym, jak kruchy jest pokój i jak ważne jest, by walczyć o lepszą przyszłość dla wszystkich, szczególnie dla najmłodszych.